Siemanko, mam na imię Krzysiek i witam Was na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się nowością od Atlasa, dokładnie gruntem NKP, potocznie zwanym niekapkiem. Już jest trochę filmików w sieci odnośnie tego gruntu, ale oczywiście sprawdzimy sobie, jak widzicie, w warunkach bojowych. Nie będą to jakieś tam nowe tynki gipsowe czy cementowo-wapienne. Mamy starą ścianę, jest to budynek z lat 70. Jak widzicie, podłoże sypiące, był taki piaskowy, sypki tynk tutaj, także podłoże dość wymagające. I sprawdzimy sobie tą nowość w warunkach bojowych. Jest to silnie penetrujący grunt żelowy, ma nie powodować zacieków, nie wybłyszczać powierzchni, jest głęboko penetrujący. No także tyle. Co, sprawdzimy go sobie podczas prac. Jak widzicie, przygotowałem sobie kuwety. Porównamy sobie ten grunt żelowy ze standardowym unigruntem. Przy nakładaniu ławkowcem i wałkiem. Wiem, że wałek do tych powierzchni słabo, wiadomo, się nadaje, bardziej ławkowiec, ale sprawdzimy sobie, jak tutaj nakłada się tym wałkiem, czy ścieka z tego wałka, czy to się rzeczywiście trzyma. No i tyle, moi drodzy. No dobra, na pierwszy ogień bierzemy sobie naszego niekapka. No jest taki gęsty, nawet bym powiedział bardzo, jak widzicie. Może na początku wałeczek. Weźmy sobie wałek. Porządnie go tutaj wymoczymy w tym gruncie. No widać, że tutaj nawet z tej kuwety tak zbytnio nie spływa, zobaczcie. No widać, że jest gęsty. No i powiem Wam, że no nie kapie. No nie kapie. No dobra, ten zestaw odłóżmy sobie na drugi plan, że tak to powiem. Szykujemy zestaw numer 2. To na razie na bok.
Bierzemy sobie unigrunt atlasowski, grunt wodny. Często go używam, jak widzieliście na moich filmikach, czy to do klejenia płyt, czy pod płytki. Ogólnie jestem zadowolony z tego produktu. Wiadomo, konsystencja, no jak woda, tak, no tutaj nic nadzwyczajnego. No i co? Wałeczek. W pierwszej kolejności wałeczek. Niech to też się tutaj dobrze napije. Dobra. No, było do przewidzenia, wiadomo. No, taką mamy różnicę. Już Wam pokażę na dwóch naraz. Oczywiście jeszcze ławkowcem. No, do przewidzenia, wiadomo było. No i tak to wygląda. Znowu dla porównania. Teraz sprawdzimy sobie typowo podczas roboty w nakładaniu. Zaczniemy od ławkowca. No wiadomo, leję. Teraz niekapek. Fajne takie masełko, bym powiedział. Fajnie się to nakłada.
Naprawdę fajny. Już Wam pokazuję stanowisko pracy. Tutaj standardowy grunt wodny. No widać, trochę się tam pochlapało, no jak to przy gruntowaniu. No i tak to tutaj wygląda. I teraz miejsce pracy z niekapkiem, który faktycznie nie kapie. No jak widzicie, czysto. No i tak to wygląda. I wydaje mi się, że dłużej się utrzymuje ten niekapek z racji tej jego konsystencji. No i zapewne przełoży się to na lepsze zagruntowanie tej powierzchni. No bo mały odstęp był. Ile? No minuty, może nawet nie. No i tutaj już nam to podsycha, wiadomo, pustak, także pije tą wodę, tą wilgoć. A tutaj ten niekapek w tej swojej żelowej konsystencji naprawdę ciekawie, ciekawie to wygląda. No i tyle, moi drodzy. Jak widzicie, test przeprowadzony. Pierwsze wrażenia jak najbardziej na plus. Postaram Wam się jeszcze wrzucić, jak tutaj ta ściana będzie finalnie wyglądała, ale to już może zrobimy z tego jakiś inny filmik. Nowy produkt, moim zdaniem bardzo ciekawy. No i jak widzicie efekty, ocencie sami, piszcie w komentarzach, czy fajny produkt, czy nie fajny, czy przesada jest z tą konsystencją żelową, czy standardowy unigrunt jest wystarczający. Aczkolwiek fajnie, że firma Atlas wprowadza jakieś nowości. Tutaj przy tej ścianie fajnie się sprawdziło, niekapek bardzo fajnym rozwiązaniem będzie typowo na sufity. Jeżeli będę tutaj robił też jakiś sufit, może będę gruntowanie robił pod gładź, to jeszcze wrzucę może jakiś krótki materiał, może jakiegoś shortsa zrobię. Różnica zwykły grunt wodny i grunt żelowy. Napiszcie, czy podobają Wam się takie testy. Będziemy sobie ewentualnie testować różne produkty budowlane, jakieś tam sprzęty. No i tyle, moi drodzy. Dzięki za oglądanie. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Siemaneczko. Cześć.